Żyjemy w XXI wieku. Cywilizacja ludzka wysyła statki eksplorujące kosmos. Zgłębiamy tajemnice natury, zaglądając w głąb atomu. Budujemy kilometrowe drapacze chmur oraz maszyny, które liczą miliardy razy szybciej od nas samych. Nie potrafimy zaś wyleczyć chorób cywilizacyjnych paraliżujących życie milionów ludzi? Coś tu nie gra. Niestety przekonałem się o tym na własnej skórze. Po 28 roku życia pojawił się u mnie stopniowo coraz mocniejszy ból rąk i nóg, zaś lekarze przez kilka lat nie byli w stanie stwierdzić, co jest jego przyczyną. W końcu zapadł wyrok. Nieuleczalne, reumatoidalne zapalenie stawów. Tu cytat. Nieznanego pochodzenia i o nieznanym sposobie leczenia. Nie zaakceptowałem radosnej nowiny, według której miałem grzecznie spodziewać się utraty możliwości poruszenia kończynami, stosować codziennie leki przeciwbólowe, zastrzyki, a nawet operacje stawów, licząc na to, żeby samo przeminęło. Zrozumiałem, że ta choroba przerasta lekarzy. Stwierdziłem, że są tylko ludźmi, tak samo jak ja. Tyle, że ja całe życie rozwiązuję najtrudniejsze możliwe problemy i kieruję się wszędzie logiką. Stwierdziłem, że po nitce do kłębka znajdę zatem rozwiązanie mojego problemu zdrowotnego, tak jakby to było każde inne wyzwanie, na przykład techniczne. Kiedy będąc studentem, zakładałem z przyjacielem system płatności tpay.com bez żadnego doświadczenia ani finansowania. I też wszyscy mówili, że to nie może się udać. A ja po prostu potrzebowałem wtedy płatności online, tak jak teraz potrzebowałem się wyleczyć. Wziąłem się zatem za szczegółową analizę dostępnej wiedzy polskiej, ale głównie obcojęzycznej, zarówno zachodniej, jak i z tradycji azjatyckiej. Po lekturze setek książek i latach prób i błędów znalazłem, że są na świecie ludzie, którzy w udokumentowany sposób leczą niemal wszystkie choroby. Tak, także te uznane przez naszą lokalną akademicką medycynę za nieuleczalne, przed którymi jedyną obroną ma być według lekarzy połykanie tabletek zabójczych nie tylko dla choroby, ale także dla całego organizmu oraz amputację kolejnych organów ciała, jak stóp czy tarczycy. Brzmi trochę jak teoria spiskowa, ale to prawda. Mógłbym tu opowiadać, ile lat, prób i błędów, a także bólu zajęło mi przetestowanie wszystkiego oraz znalezienie świętego Grala. Ale skupię się teraz na tobie, bo chcę ci odpowiedzieć na pytanie, czy ta książka jest dla ciebie, bo może nie jest.
Ta książka jest dla ciebie, jeśli chcesz pozbyć się przewlekłego bólu, przewlekłego zmęczenia i cierpienia każdego ranka. Też byłem w desperackim punkcie. Już nie jestem i ty też nie musisz w nim tkwić. Ta książka jest dla ciebie, jeśli chcesz wiedzieć, jak wyleczyć się samodzielnie, najlepiej w pełni naturalnie lub z minimalną pomocą medycyny konwencjonalnej i alternatywnej. W jednej i drugiej jest coś mądrego, z czego warto korzystać. Samodzielnie wybierz, czy chcesz błądzić między lekarzami i marnować czas, pieniądze na porady od ludzi, którzy nigdy nie chorowali przewlekle, czy chcesz mieć gotowca na problemy zdrowotne od ozdrowieńca. Dzięki tej książce możesz zdobyć wiedzę, która pozwala zrozumieć, jak się wyleczyć z chorób przewlekłych i jaką obrać drogę do tego, żeby pokonać schorzenia tak ciężkie do opanowania jak reumatoidalne zapalenie stawów lub tak niszczące i zarazem proste w opanowaniu jak cukrzyca. Nie znalazłem drugiej takiej książki jak Jak wyleczyłem nieuleczalne, która od A do Z byłaby przewodnikiem opartym na faktach, badaniach naukowych, setkach książek i przede wszystkim teorii zweryfikowanych w praktyce. Gdybym mógł kupić takie instrukcje kilka lat temu, zrobiłbym to za wszelkie pieniądze. Książka ta została napisana przez syna lekarzy, który odnosił sukces jako inwestor, przedsiębiorca, magister inżynier, a został z potrzeby wyleczenia siebie naturopatą, chętnie korzystającym z najlepszej możliwej medycyny, niezależnie od tego, czy jest ona konwencjonalna, niekonwencjonalna, wschodnia czy zachodnia. Ważne, żeby była skuteczna. Przede wszystkim ta książka jest dobra dla ciebie, jeśli chcesz czerpać z życia garściami, jak ja, a w razie potrzeby wyleczyć się szybko z jakiejś choroby, najszybciej jak to możliwe i nie marnując czasu i pieniędzy na leki i suplementy i wędrówki pomiędzy specjalistami. Chcę tobie to ułatwić i podaję na tacy kroki, które są niezbędne do wyleczenia całego organizmu z reumatoidalnego zapalenia stawów, przeprowadzenia długiego, leczniczego postu na wodzie i zastosowania diety rzeczywiście leczniczej, do jakiej nasze organizmy są przystosowane od milionów lat. Większość diet promowanych jako lecznicze, wegańskich, wegetariańskich czy keto, paleo, a nawet carnivore, jest bowiem konstruowana może nie tyle bezrefleksyjnie, co w oderwaniu od natury. Na mnie nie działała. Musiałem zrozumieć, co powoduje mój ból, dlaczego organizm reaguje tak, a nie inaczej i jak długofalowo go wyeliminować. Żaden naturopata ani lekarz mi tego nie powiedział, nie doradził. Wszyscy oferowali półśrodki, których skuteczność była połowiczna lub krótkotrwała.
Stąd taka, a nie inna droga, jaką wybrałem. Informacje, które podaję w książce, przetestowałem na sobie. Nie jest to więc dzieło teoretyka, który czyta badania naukowe i potem jest przekonany, że tak musi coś być, tylko dzielę się tylko tym, co rzeczywiście działa. Nic nowego nie wymyśliłem, ale połączyć kropki z kilkuset różnych źródeł to też jest nietrywalna sztuka. Zachęcam do wyboru najlepszej wersji dla Ciebie. Aktualnie na stronie jakwyleczylem.pl /książka jest dostępna wersja drukowana, e-book i audiobook. Napisałem tę książkę i nagrałem ją osobiście, ponieważ osoby, które zastosowały się do technik w niej zawartych, wyzdrowiały i odzyskały życie. Nawet chcąc mi udowodnić, że się mylę i że to, co opisałem, nie może działać i być takie proste. Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Jeśli metody opisane w mojej książce pomogą też Tobie lub Twoim bliskim, koniecznie podziel się tym ze mną w komentarzach pod tym filmem, żeby też pomóc innym. Dziękuję.